Siema gracze, z tej strony Garandos. Dziś na warsztat bierzemy jedną z najbardziej intrygujących gier, Where Winds Meet. Jeśli zastanawiacie się, czy warto poświęcić jej czas, to koniecznie obejrzcie ten materiał, zanim zagracie, bo ta gra ma ogromny potencjał, ale też kilka pułapek, o których <laughs> trzeba wiedzieć. Czym w ogóle jest Where Winds Meet? To gra przygodowa akcji osadzona w starożytnych Chinach. Brzmi pięknie, ale to nie jest zwykły R P G. Gra łączy otwarty świat inspirowany Ghost of Tsushima systemem walki przypominający miks Assassin's Creed plus Sekiro, elementy parkoura jak w Prince of Persia, swobodne, swobodę rozgrywki rodem z G T A w wersji Kung Fu. To wszystko daje ogromne możliwości, ale sprawia, że gra wymaga cierpliwości i zrozumienia, jak działa jej świat. Na pierwszy rzut oka walka wygląda spektakularnie, skoki po bambusach, blokady, odbicia, ciosy powietrzne, wszystko super. Ale tu ważna uwaga. Ta gra nie wybacza błędów. Parowanie wymaga dokładnego, dokładnego timingu. Przeciwnicy potrafią mocno karać za spamowanie ataków, bossowie, maj-, bossowie mają fazy jak w Soulsach. Nie każde starcie da się wygrać frontalnie. To nie hack and slash, to bardziej taktyczna walka. Jeśli szukasz naparzanki bez myślenia, to możesz się rozczarować. Trzeba to powiedzieć wprost, świat jest ogromny i wizualnie piękny, ale twórcy nadal pra- pracują nad wypełnieniem go życiem. Co znajdziesz w grze? Na pewno wioski, obozy bandytów, świątynie i ruiny, treningi sztuk walki, losowe wydarzenia w stylu pomóż podróżnemu. A jeśli oczekujesz aktywności jak w Assassin's Creed Valhalla, możesz czuć niedosyć. Twórcy zapowiadają, że finalna wersja będzie bardziej żywa. Ale warto wiedzieć, że eksploracja to najspokojniejsza część gry. Jedną z największych zalet gry jest to, że możesz być bohaterem, zabójcą, medykiem, handlarzem, łowcą głów, a nawet muzykiem. <laughs> To nie żart, gra pozwala wykonywać różne zawody, które otwierają nowe ścieżki rozgrywki, ale nie licz na pełne R P G w stylu Wiedźmina Trójki. Opcje wyborów są, ale nie wszystko wpływa mocno na świat. Mimo to system ról dodaje grze ogromnej unikalności. Twój bohater może biegać w powodzie, przeskakiwać między dachami, wspinać się jak w Assassin's Creed, szyfrować i unikać przeciwników jak ninja.
Używać energii Q A do krótkich sprintów i uników, to sprawia, że samo poruszanie się po świecie daje tonę frajdy. Jeśli kochasz widowiskowe akcje, tu będziesz u siebie. I tu odpowiedź zależy od tego, czego oczekujesz. Jeśli lubisz chińskie sztuki walki, efektowne pojedynki, otwarty świat do chwilowej <laughs> eksploracji, ta gra jest dla ciebie. Jeśli chcesz dopracowanego hitu triple A, gry bez błędów, świata pełnego aktywności, możesz poczuć wręcz rozczarowanie. To ambitny projekt, ale nadal rośnie i się rozwija. Podsumowując, Where Winds Meet to gra piękna, widowiskowa, niezwykle klimatyczna, ale też wymagająca. Momentami surowa i nie dla każdego. Warto ją mieć na uwadze. Ale warto też wiedzieć, na co się piszesz. A teraz wasze zdanie, dajcie znać w komentarzu, czy zamierzacie grać w Where Winds Meet, podoba się wam ten klimat, czy też nie wasza bajka. Zostawcie łapkę, jeśli materiał pomógł, i suba z dzwoneczkiem, jeśli chcecie więcej recenzji i analiz gier. Tak więc trzymajcie się, mówił Garandos, na razie, cześć.